To jest niezwykle wzruszający moment. To jest taki wieczór grudniowy, który przeszywa. Przeszywa nasze serca, nasze umysły, naszą duszę, polską duszę. Tu bohaterami są ci, którzy oddali życie za ojczyznę. 123 osoby od 50. lat ubiegłego wieku w misjach i operacjach poza granicami państwa polskiego. 123 osoby, które wspominamy, które wymieniamy, którym oddajemy honor i cześć. I ich rodziny. Te, które tutaj co roku przychodzą, te, które co roku stoją przed tym pomnikiem z tą samą zadumaną twarzą, ze łzami, które się w oczach pojawiają, sercem, które nigdy nie jest utulone po stracie i w cierpieniu. Nigdy. I nie ma takich słów i wiem i zdaję sobie dobrze z tego sprawę, że żadne słowa nie otulą w taki sposób jak ramię męża, ojca, syna, którego straciliście, którego my straciliśmy, bo Polska straciła swojego syna. To są żołnierze i ci, którzy pracowali dla wojska, pracownicy cywilni. To jest cała historia. Za każdym z tych nazwisk, które widnieje na tej ścianie, jest napisana historia. Historia jego życia i jego oddania ojczyźnie. I śmierci, często bohaterskiej. Dziękuję, że jesteśmy tutaj wspólnie. Dziękuję, że jest tutaj całe Wojsko Polskie w postaci swoich dowódców. Dziękuję, że jest ta pamięć o waszych bliskich, o naszych bliskich, bo to są bliscy nam wszystko. Niezależnie ile lat upłynie, ile lat przeminie, to ta pamięć będzie tutaj trwać, bo Polska pamięta. Polska będzie pamiętać o swoich bohaterach. Ten wieczór jest niezwykły, bo on się łączy ze zbliżającymi się już niedługo świętami Bożego Narodzenia. Świętami, w których ta tęsknota jest największa i myślę, warto przytoczyć kolędę Zbigniewa Preisnera dla nieobecnych. Ona wybrzmi w wielu polskich domach. Ale dzisiaj te słowa wybrzmią tutaj, że po głosach tych, których nie ma, wciąż drży powietrze i odeszli po to, by żyć. I tym razem będą żyć wiecznie.
I ta pamięć, tożsamość, to wszystko, co się z tym wiąże, jest w nas. Po prostu tacy jesteśmy i będziemy o tym pamiętać. Dziękuję za opiekę nad rodzinami, którą sprawuje Centrum Weterana. Dziękuję za integrację środowiska, za dbanie, za to, że nie tylko w ten dzisiejszy wieczór i w jutrzejszy dzień pamięci, ale w wielu innych momentach jest ta opieka. Osobiście chcę bardzo serdecznie podziękować panu ministrowi Stanisławowi Wziątkowi, bo sprawuje również w moim imieniu taki bezpośredni nadzór nad tą sferą opieki nad weteranami, ale również nad ich rodzinami, nad tymi, którzy potrzebują wsparcia i pomocy. Bardzo serdecznie dziękuję za rok, bo przy tym pomniku rok temu rozpoczynaliśmy swoją misję. To było nasze pierwsze wydarzenie w takim charakterze. Sporo rzeczy się udało, ale wiele jeszcze przed nami. Chciałbym kilka rzeczy zapowiedzieć również. One dotyczą nie tylko tych, którzy oddali swoje życie i ich rodzin, ale dotyczą też weteranów misji i operacji poza granicami państwa polskiego. Bo nad pewnymi rozwiązaniami pracujemy już od bardzo, bardzo długo pracujemy i finał wreszcie jest bliski. Chciałbym powiedzieć o ustawie, która dotyczy weteranów, którzy zostali poszkodowani. Takich osób jest około 900. Dotyczy zarówno żołnierzy, ale też dotyczy policjantów i wszystkich tych, którzy tą misję pełnili. Po konsultacjach, konsultacjach społecznych, po uwagach, po przeanalizowaniu wszystkich głosów płynących ze środowiska, również z Centrum Weterana, przyjęliśmy rozwiązanie, które jest najdalej idące, że za każdy uszczerbek od 1% uszczerbku na zdrowiu będzie wypłacane odszkodowanie. To jest wielkie, dlatego że dotyczy tak wielu osób, tak mocno doświadczonych. To jest też oczywiście wdzięczność nasza kieruje się do społeczeństwa, które się składa na to, żebyśmy mogli wypłacić takie odszkodowanie. To są dziesiątki milionów, które będziemy mogli na to przeznaczyć. Ja będę takie rozwiązanie rekomendował Radzie Ministrów i parlamentowi, bo uważam, że trzeba docenić i trzeba zadośćuczynić. Nigdy pieniądze nie będą tym zadośćuczynieniem, które wypełnia. Pustki nigdy nie wypełni. Uszczerbek na zdrowiu nie będzie przez to mniejszy, ale rolą państwa jest zadośćuczynić w taki sposób, w jaki najlepiej potrafi. Nigdy takiego rozwiązania systemowego nie było. Były spory sądowe, które trwają wiele lat i to jest wyrzut sumienia dla nas.
Niezależnie kto jest z jakiej opcji, kto rządził, to jest wyrzut sumienia, który musimy zmienić i zmienimy w najbliższym roku. To jest pierwsza kwestia, o której chciałem Państwa poinformować. Druga dotyczy też zmian w ustawie o obronie ojczyzny i odszkodowań dla rodzin za poniesioną śmierć też przez najbliższych, przez tych, którzy służą. To są rozwiązania zawarte w ustawie o obronie ojczyzny, ale moim zdaniem one są niewystarczające pod względem wielkości i wysokości świadczenia. Będę chciał to zwielokrotnić. I taką propozycję też przedstawię. I trzecia sprawa dotyczy samego Centrum Weterana. Ono nie może dotyczyć już tylko i wyłącznie żołnierzy, pracowników cywilnych pełniących funkcje służących poza granicami państwa polskiego w misjach i operacjach. Bo my mamy od 3 lat ogromną misję, operację na granicy polsko-białoruskiej. I to też jest misja, i to też jest poświęcenie i opieka pod tym względem dla weteranów, którzy tam też ponieśli uszczerbek na zdrowiu, też się należy. I myślę, że Centrum Weterana będzie najwłaściwszym miejscem, żeby tą opiekę sprawować, żeby środowisko integrować. Mamy 120 tysięcy żołnierzy i pracowników cywilnych, którzy służyli poza granicami. 37 tysięcy posiada legitymację weterana. 5 tysięcy spraw jest rozpatrywanych rocznie tutaj i jest udzielane wsparcie. To jest ogrom zadań, ale to myślę, że to zadanie pani pułkownik i cały jej zespół przyjmie i wykona perfekcyjnie. I o to bardzo proszę, bo to jest po prostu nam wszystkim potrzebne. Na koniec jeszcze raz chciałbym zwrócić się do was, szanowne rodziny. To, że jesteście, to, że dzisiaj też część mogłem odznaczyć. Niektórzy mogli pomyśleć, czy rodzina ma zasługę w tym, że syn służy w wojsku. Czy dlatego należy odznaczyć kogoś za zasługi dla obronności państwa? Tak, matkę należy odznaczyć. Tak, ojca należy odznaczyć i brata i siostrę należy odznaczyć, córkę i syna należy odznaczyć. I będę to robił, dopóki będę ministrem obrony narodowej. Będę takie wnioski przyjmował i te odznaczenia przyznawał. Bo wy działacie cały czas na rzecz obronności. Wasze dzieci oddały życie za bezpieczną Polskę, za bezpieczny świat. Za wolność, za suwerenność, za sprawiedliwość. I będziemy to czynić, będziemy to robić, dopóki sił nam starczy, dopóki będzie taka możliwość, a będzie. Bo to jest nasze zobowiązanie, to jest polskie zobowiązanie. Gratuluję serdecznie tym, którzy dostali dzisiaj odznaczenie. Dziękuję za to, co robicie, tworząc wielką rodzinę wojskową. Bo w Wojsku Polskim, w siłach zbrojnych nie służy żołnierz tylko i wyłącznie, ale służy cała jego rodzina. Służy cała jego rodzina.
Z tęsknoty, z łez, z radości i dumy. Z tych uczuć składa się służba dla ojczyzny i jego rodziny. Z tych uczuć składa się każdy dzień. Nie utulę w was bólu, ale wierzę, że wspólnie, tak jak tu stoimy, jesteśmy w stanie przez pamięć, szacunek i miłość dać to, co jest zawsze wyrazem największym wdzięczności, uszanowania dla bohaterstwa waszych dzieci, waszych mężów, waszych ojców, naszych żołnierzy. Cześć ich pamięci. Niech żyje wolna, niepodległa Polska.